Rolnicy z gminy Krzyż Wielkopolski czują się ignorowani przez burmistrza i radnych. Wielokrotnie prosili, aby gmina przystąpiła do rządowego programu utylizacji odpadów rolniczych. Ościenne gminy zrobiły to i folia z produkcji rolniczej odbierana jest tam za darmo. Rolnicy z gminy Krzyż za utylizację odpadów muszą płacić z własnych pieniędzy. I to słono. Wojciech Wysopal. Odpady z działalności rolniczej to bardzo poważny problem dla mieszkańców wsi.
Mówimy tutaj o odpadach, o folii po siano kiszące, siatkach czy też opakowaniach po nawozach.
Aby pomóc rolnikom, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej uruchomił program dofinansowujący utylizację takich odpadów.
Do posłów docierały właśnie takie informacje, że rolnicy nie mogą sobie poradzić z foliami, w ogóle siatkami i tego. Dlatego rząd wprowadził ten program. I myśleliśmy, że nasza gmina przystąpi również do tego programu.
Gmina Krzyż Wielkopolski do programu nie przystąpiła, dlatego rolnicy za wywóz odpadów płacą z własnej kieszeni.
Raz zapłaciłam 3800, drugi raz zapłaciłam 2400 i niedawno miałam zabierane też, to było 800 zł.
Takiego problemu nie mają rolnicy w gminach Wieleń i Drawsko.
Długo nie trwało. Przyszedł telefon z urzędu gminy, że mamy zdawać folię, kto ma. I otworzyli punkty, tu jeden taki tymczasowy na Mokrzydłach i drugi w Drawskim Młynie. I nasi się rolnicy pozbyli tej folii.
Rolnicy z gminy Krzyż wybrali się w tej sprawie na sesję, aby zapytać o sprawę burmistrza.
Czy zapoznał się pan z tym problemem też?
Tak, panie burmistrzu?
Odpowiedzi udzielimy pisemnie.
Chcieliśmy umówić się z burmistrzem na rozmowę. Niestety na pismo skierowane do urzędu nie dostaliśmy odpowiedzi. Przygotował Wojciech Wysopal.